Jeżeli kiedykolwiek doświadczyłeś od swojego partnera lub osoby ci bliskiej karania ciszą, pewnie zastanawiałeś się, co w takim momencie możesz zrobić. Po pierwsze, postaraj się nie nawiązywać kontaktu na siłę. Wiem, że to będzie trudne, bo chciałbyś, chciałabyś mieć jakieś wyjaśnienia, o co tak dokładnie chodzi, ale po kilku próbach kontaktu postaraj się odpuścić. Po drugie, daj sobie czas. Nie cierp w samotności tylko i wyłącznie dlatego, że ta druga osoba karze cię ciszą. Trzecia rzecz, bardzo trudna w momencie, kiedy doświadczasz karania ciszą, nie ulegaj swoim silnym emocjom, czyli frustracji, złości, żalu, gniewu na tą osobę, która ma satysfakcję z tego, że ty te silne emocje w sobie po prostu masz w momencie, kiedy on lub ona karze cię ciszą. Czwarta rzecz, w momencie, kiedy doświadczasz karania ciszą, zastanów się nad przyszłością i sensem tej relacji. Postaraj się wyciągnąć wnioski, czy chcesz w czymś takim być, w czymś takim funkcjonować i czuć się tak, jak czujesz się dokładnie teraz.